Elo, velo rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to nowy licznik od Garmina, czyli tysiąc czterdzieści Solar. O, taki właśnie jak tu widać, bo bydle wielkie. Bardzo się cieszę z tego testu, bo po pierwsze nie dość, że w końcu mogę przetestować tak słynnego Garmina, to jeszcze w dodatku na bardzo fajnych warunkach, bo nie dostałem tego licznika od żadnego sklepu, od żadnego dystrybutora, tylko od osoby prywatnej. I jestem po prostu w trakcie, można powiedzieć, zakupu tego licznika, o ile mi się on w ogóle spodoba. Więc bardzo dziękuję tej osobie, że dała mi taką możliwość w końcu przetestowania Garmina. Jestem mega zadowolony, że w końcu mogę sobie jakąś opinię na ten temat wyrobić, bo niejedno słyszałem, są zwolennicy Garmina, są zwolennicy Wahoo. Ja do tej pory korzystałem głównie z Wahoo, miałem trzy modele, starego Bolta, nowego Bolta i Roama. Miałem dwa liczniki Brytona S pięćset i siedemset pięćdziesiąt, a wcześniej, zanim w ogóle założyłem kanał, korzystałem z Lezyny, czy tam Lezyne, model Super G P S i Mega X L, więc już jakieś doświadczenie w licznikach mam, więc w końcu mogę porównać je wszystkie do tego i sobie wyrobić jakąś opinię w tym temacie. Dobra, no to cóż, trzeba zdemontować tego bydlaka. O, mam go zamontowanego na kiedżu. Bardzo fajny, wytrzymały uchwycik z dożywotnią gwarancją, jakby ktoś pytał. No i co? Najpierw może by wypadało w ogóle powiedzieć o wyglądzie. Nie da się ukryć, że licznik jest bardzo, bardzo duży. E, największy do tej pory z jakich wszystkich miałem. Ostatnio miałem tego Roama i on był bardzo duży, bardzo czytelny, a ten jest jeszcze większy. Tak, sam licznik w sobie jest dotykowy i ten dotyk działa na, nawet dobrze, chociaż ja nie jestem zwolennikiem dotyku, to akurat to działa, e, przyzwoicie. E, ma trzy przyciski. E, włącz, wyłącz, tutaj od lapów, czyli okrążeń i tutaj start, pauza, więc na upartego, aby przeprowadzić jakiś trening, za bardzo dotyku nie trzeba używać, bo wystarczy go włączyć, nacisnąć play, zapauzować, no i na koniec tylko kliknąć zapisz. To jest cała ta filozofia z takich prostszych rzeczy. Minusem dla mnie jest troszeczkę ten przycisk, bo jak nie naciśniemy go mocno, a czujemy już na przykład jakiś tam delikatny, y, klik, o, tak jak teraz, no on teraz akurat zadziałał, o, ale czasami jest tak, że o, naciskam i nic się teoretycznie nie dzieje, dopiero jak nacisnę mocniej, o.
Tak jakbym miał jakieś, tak można powiedzieć, sprzęgiełko, ale to sprzęgiełko za nic nie odpowiada. O, widzicie? Naciskam i nic się nie dzieje. No, trzeba dopiero nacisnąć mocniej, żeby coś zadziałało. O, to tak w skrócie z tych przycisków. Z tyłu to, co, e, dużo osób pewnie to chwali, a miało wcześniej Garmina, że tu jest już taki aluminiowy zaczep. Wcześniej było plastikowy i słyszałem, że to potrafiło się psuć, a ten na szczęście już jest poprawiony. Czy jest doskonały, to się okaże. Z podstawowych informacji to jest oczywiście jeszcze złącze U S B C, więc w dzisiejszych czasach już tak naprawdę standardzik. Dzisiaj omówię jego wstępne funkcje i jakieś takie pierwsze spostrzeżenia. Jakbyście mieli jakieś pytania, to zadajcie w komentarzu. Będzie jeszcze na pewno drugi filmik, który taki już trochę w miarę podsumowujący, albo na przykład w akcji, jak on działa, jak się zachowuje. E, wtedy się skupię też na tych pytaniach właśnie, co, co zadacie, żebym wiedział, co, o czym opowiadać, bo może jesteście ciekawi tego urządzenia, bo ono nie kosztuje mało. To chyba jeden z najdroższych liczników, bo kosztuje w chwili obecnej trzy i pół tysiąca katalogowo, gdzieś tam w jakichś promocjach za trzy tysiące dwieście pewnie można kupić, więc no nie jest to biedne urządzenie. Generalnie jak uruchomię urządzenie, urządzenie bardzo szybko się uruchamia, co jest dużym plusem. Bardzo szybko łapie, e, G P S-a, więc też jest mega. Na początku mamy takie menu, gdzie macie bardzo dużo jakichś tam opcji odnośnie pogody, odnośnie jakichś tam informacji, twojego, nie wiem, odpoczęcia, czy macie jakiś trening zrobiony, jeżeli to uda wam się wszystko ładnie połączyć z Training Peaksem i tak dalej i tak dalej, więc to już na wstępie robi mega wrażenie. Przejdźmy do aktywności, o właśnie. Jak naciśniemy play, no to wtedy, e, automatycznie załącza nam się jakiś pulpicik z polami danych. Tutaj oczywiście możemy sobie wszystko ładnie ustawić i bez problemu, pytanie bez problemu, na przykład o, możemy sobie coś tam zmienić, że na przykład jak mam teraz, e, moc trzech sekund, to mogę sobie zmienić to na przykład na jakiś tam, no nie wiem, wy-, widok graficzny i żeby mi pokazywał właśnie zamiast cyferek, żeby mi pokazywał jakiś wykres, wykres mocy, o na przykład. I to wtedy wygląda tak, że tutaj będzie się rysował ten wykresik, a tu z boku będzie pokazywało moc. Aczkolwiek już znalazłem jeden minus, jak wyjeżdżałem rano i był tryb nocny, przełączyło na dzień, to jak już ten dzień, dzienny tryb był, to już mi ta moc nie pokazywało, tylko był wykres. Nie wiem, o co tam chodzi, ale to pewnie taki drobny błąd. Ale no generalnie możemy tutaj sobie ustawić dużo jakichś ciekawych informacji, które, które nam są potrzebne i możemy też dodawać jakieś dodatkowe pulpity, żeby było ich po prostu jeszcze więcej. Ale standardowo, tutaj ja nic nie ustawiałem, ale standardowo włączają się jakieś się, o, okrążenia co pięć kilometrów i mi pokazuje, jaką pre-, z prędkością akurat jechałem na tym dystansie, więc jak albo ręcznie naciskamy tutaj ten przycisk, czyli tak zwany lap, czyli okrążenie, albo możemy to ustawić sobie jakieś tam interwale.
Dobra. E, o, przejdźmy do bardzo ciekawej i rozbudowanej rzeczy tutaj w tym urządzeniu, czyli do mapy. Mapa jest bardzo, bardzo dokładna. E, tak wstępnie, co z tego widzę. Można tutaj sobie wszystkie jakieś takie informacje przybliżyć, znaleźć. O, robimy pyk, pyk, łuba, o, patrzcie, pokazuje ładnie ścieżki, tu na przykład, że punkt poi, że jest plaża, więc naprawdę to jest mega jak dla mnie. Mm, w przypadku Wahoo, powiedzmy, załóżmy, że to nie było tak rozbudowane. Nie wiem póki co, jak działa nawigowanie, ale, e, tutaj mapa jest mega czytelna, o ile ją w ogóle widać, bo nie wiem, czy, czy teraz już ktoś tam zwrócił uwagę, ale sam wyświetlacz w sobie no, nie jest jakoś tam mega czytelny. Ma jakieś tutaj takie, oczywiście telefon troszeczkę będzie to trochę pogarszał sprawę, ale sam wyświetlacz w sobie nie jest jakiś powalający, e, bo nie jest monochromatyczny. No dobra, to tyle. Dobra, przejdźmy sobie, o, ok. Dobra. Patrzcie, jak robię tak, to wtedy on automatycznie też się skręca, widzicie? Jakie, patrzcie, jaki dokładny, nie? Takie szmery, bajery tutaj są w tym urządzonku. Dobra, teraz tak, całkowity wznios. I tu mi się nie podoba jedna rzecz ogólnie, bo jest jakaś dodatkowa ramka, taka pomarańczowa i na przykład zakrywa napis, że całkowity wznios i tym podobne. Więc to tak trochę niedopracowane, no ale oczywiście tutaj będzie pokazane, jaki jest wznios wysokości, to możemy sobie regulować. Teraz jechałem po płaskim, więc za dużo tutaj się nie będzie zmieniało, no ale będzie wiadomo, jak będzie jakiś tak zwany climb, no to pokażę i w ogóle, bo jest, jest taka opcja chyba Climb Pro, która jak będziemy mieli podjazd, to będzie pokazywało, ile do szczytu zostało, jakie kąty i tak dalej i tak dalej, więc naprawdę to też będzie mega opcja, tylko muszę znaleźć tutaj w okolicy jakiś podjazd, żeby to później Wam pokazać. O, no i tu jedna z ciekawostek, czyli ładowanie energią słoneczną, co wstępnie mi się wydawało mega, mega plusem i myślałem, że to będzie działało w nieskończoność, że jak będę jechał cały czas na słońcu, to on cały czas będzie miał sto procent, ale niestety nie. Generalnie jest tak, że on dzięki tej baterii solarnej przytrzy-, będzie dłużej działał. I tu są jakieś informacje, że na przykład wydłużył to na przykład o osiemnaście minut. Tu pokazuje właśnie, jakie było słoneczko, czy, czy mocno grzało, czy nie mocno, więc takie informacje są tutaj podane. A mamy poziom baterii naładowania w chwili obecnej dziewięćdziesiąt cztery procent, więc jestem ciekaw, ile on tak finalnie mi wytrzyma na jednym ładowaniu. Przy teraz tych warunkach, gdzie ja na przykład jeżdżę, to już nie ma jeszcze takiego ładnego słońca jak dzisiaj.
Ale no jestem ciekaw, ile wytrzyma. Dobra. E, szacowany dystans. O, tu jest coś takiego jak stamina. Nie wiem do końca, jak to działa, ale no generalnie to jest na tyle inteligentne urządzenie, że powinno Wam oszacować, ile Wam, e, siły jeszcze wystarczy do końca jazdy, czy coś takiego. No i generalnie też jest, są opcje inteligentne, czyli, e, za ile mamy wziąć łyka wody, czy za ile mamy zjeść banana, więc tutaj ten motyw jest bardzo rozbudowany. Na ile dokładnie to działa, to jeszcze nie wiem, to będzie w późniejszym czasie. Z takich, mm, opcji teraz tak, możemy sobie wybrać profil, czyli jakiś tam, e, typ jazdy. O, tutaj możemy właśnie pola danych po-, m, pozmieniać, czy mamy się wyświetlać segmenty, czy nie. Oczywiście musi być sparowany z live segment. E, wzniesienia, jakieś, o, Climb Pro właśnie jest włączone, więc w ra-, w razie jakiegokolwiek podjazdu, no to mi tutaj przełączy ten, e, te pole. Alerty i monity, tutaj wyznaczamy, kiedy mamy na, na przykład o czym nas informować, więc też tych opcji jest tutaj dosyć sporo. Odżywianie, nawadnianie, właśnie rozmiar butelki, objętość, minimalny czas jazdy, tutaj no powiedzmy jest, zawsze sobie zmienię. M T B C X, rejestracja strony płynnego skoku. No jak sk-, skaczecie na rowerze, to nawet wam mierzę chyba długość, e, jak długo lecicie na tym rowerze. Więc taka, taka ciekawostka. Auto uśpienie, to było w profilu. Ekran danych to tak jak powiedziałem, możemy sobie tutaj na, na różnych polach powyznaczać, co mam tam się wyświetlać. Teraz tak, ustawienia ogólne, profile aktywności, o, tutaj możemy właśnie wybrać, czy ma być szosowe, górskie, stacjonarne. Czujniki sparowane. Czujniki to to, co jedna z fajniejszych opcji, to w końcu mogłem sobie sparować lampki Bontragera, gdzie automatycznie jak włączam aktywność, to te lampki się załączają, więc taka, taki spoko bajer. Monitor tętna, monitor tego, pomiar mocy mam sparowany, więc spoko. E, moje statystyki, tu chyba nawet nie wchodziłem jeszcze, o stan wytrenowania, regeneracja, trenuję jak zwykle. Macie bardzo dużo opcji właśnie takich treningowych, które, no można powiedzieć, myślą za Was. Bezpieczeństwo i śledzenie, wykrywanie zdarzeń, uzyskaj live track, group track, alarm rowerowy, czyli w razie jakichś niebezpieczeństw, jak pewnie jak sobie ustawimy numer telefonu, to będzie dzwoniło do żony bądź do przyjaciela, że coś jest nie tak. Funkcje on, online, czyli czy jest połączony z telefonem, czy jest połączony z Wi-Fi. Oszczędność energii można włączyć, żeby to wydłużyć i o, jak teraz mi pokazuje, że pozostało energię na dziewięć godzin, jak włączę tryb oszczędności energii, to nagle siedemdziesiąt osiem godzin. Wow, to trochę, trochę duża różnica.
Z ośmiu, ośmiu czy dziewięciu godzin na siedemdziesiąt osiem. Hmm. I wtedy ściemnij podświetlenie, ukryj mapę, s-, s-, systemy satelitarne G P S, dobra, ok. Dodatkowy wyświetlacz, czyli można sparować jeszcze z zegarkiem. I system, czyli takie już tutaj ogólne, czyli wyświetlacz właśnie, ile, jakie ma być podświetlenie, widgety, czyli jakieś tam dodatkowe elementy, jednostki, no to wiadomo, y, metry, kilometry, kilogramy i tak dalej i tak dalej. Wysokościomierz, czyli kalibracja, a wpisz ręcznie, użyj C M W i użyj G P S. Automatyczna kalibracja, akurat mam wybrane dźwięki. Dźwięki mam na razie wyłączone, bo co chwilę pewnie coś pykało. Język polski, czyli to jeden z większych plusów, co ma Garmin, a nie ma Wahoo. Teraz to urządzenie, informacje, czyli oprogramowanie najnowsze czternaście dwadzieścia, które póki co udoskonaliło parę rzeczy. No, jak już wejdziemy w te menu, możemy jeszcze tutaj z-, e, na przykład znaleźć jakiś kurs, znaleźć trening, wrócić do startu, e, powiadomienia właśnie z telefonu, e, pogoda, o ile z telefonem jest połączone, to powiem Wam szczerze, że działa co różnie, czasami się to połączy, czasami nie. No i eksploruj segmenty, czyli możesz sobie o, chodzisz i poka-, zaraz jak się odświeży, to będzie pokazywało listę segmentów. Dobra, to tak w-, właśnie w-, ze wstępnych informacji odnośnie tego urządzenia. E, nie da się ukryć, o, tu jeszcze mam połączone to oświetlenie, jak na przykład wezmę sobie, e, zmień na, e, własny szlak, o patrz, szlak, wyłączyło się coś, wysoka widoczność, o, czyli mruga mocno, automatyczny, czyli dobiera sobie do poziomu, e, do poziomu teraz oświetlenia, że jest jasno, no to mruga mocniej, a jak własny i na przykład zmienię na przykład przednie na ciągłe, o, jest, dobra, wysokie, a niskie nie działa, ale miganie wyłącz, o, a miganie, o, miganie teraz nie działa, no nie wiem, ale dobra, ale ciągłe działa? Działa, dobra, wyłącz. Dobra, zmienimy na automatyczne, czyli lampki przód też nam na, możemy sobie ładnie sterować. Ok, teraz Wam pokazałem takie podstawowe opcje. E, teraz czas do kr-, szybkiego podsumowania. Generalnie licznik jest duży, ma bardzo fajną, ciekawą mapę. Ma tą opcję solarną, która no zobaczymy, czy jest fajna, czy nie. Licznik, nie da się ukryć, jest bardzo, bardzo rozbudowany. Ma wiele opcji, więc potrzebuję jeszcze trochę czasu, żeby się z nimi wszystkimi zapoznać, bo nie chciałbym tak, żeby to po jednej przejażdżce już Wam mówić, że wow, on jest świetny, albo wow, on, albo on jest do kitu i nie wart tych pieniędzy, więc, e, zobaczymy. Będzie miał wyzwanie, bo jadę G L G, czyli dystans pięćset, chyba tam piętnaście kilometrów.
Więc zobaczymy, czy on da radę i czy ja dam radę. I tyle. Na razie wstępnie mówię, że urządzenie jest bardzo ciekawe i jak nawet na moją głowę niedoszłego informatyka i jeszcze w miarę świeżej osoby, trochę muszę się jeszcze w nim trochę zagłębić, bo naprawdę to już nie jest licznik czy nawigacja rowerowa, to już jest komputer z możliwością wielu opcji. Więc jeszcze raz przypominam, w komentarzach piszcie, jakie macie pytania odnośnie tego urządzenia, aby w następnym filmie o nim powiedzieć Wam nieco więcej, nieco dokładniej. A tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.